Wszystkim paniom z okazji Dnia Kobiet składamy najlepsze życzenia. Bądźcie radosne i cieszcie życiem. Przesyłamy wam całusy.
Życzymy Wam samych piątek i szóstek na świadectwie.
Życzę Wam szerokiego uśmiechu.
Życzę Wam częstych wizyt w bibliotece szkolnej.
Życzę Wam miłości gorącej jak lawa.
Życzę Wam końskiego zdrowia.
Życzę Wam szybkich komputerów i umiejętności godnych Adama Słodowego.
Życzę Wam amantów pięknych jak Mariusz Pudzianowski.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet dla wszystkich kobiet. Dużo szczęścia, dużo zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, dużo szczęśliwej miłości.
Życzę Wam szybkiego i bezpiecznego internetu.
Życzę Wam wuzetek, kremówek i bajaderek.
Życzę Wam dużo szczęścia i słodyczy.
Życzę Wam życia w ciągłej zumbie, świetnego samopoczucia i także, żeby Wasz pot był płaczem Twojego tłuszczu. Yeah!
Życzę Wam zielonej trawy i błękitnego nieba.
Życzę Wam dobrych ludzi wokół siebie.
Życzę Wam miłości do literatury i cierpliwości w słuchaniu dźwięków ukulele.
Życzę Wam krótkich dni w pracy i w szkole.
Życzę Wam spełnienia wszystkich marzeń. Życzę Wam czekolady, cukierków i waty cukrowej.
Życzę Wam asów serwisowych i piorunujących ataków w siatkówce.
Życzę Wam truskawek, arbuzów i ananasów.
Życzę Wam weekendowego spania do południa.
Życzę Wam trafiania w środek tarczy męskich serc.
Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, niech żyją nam zdrowe i pani nasza, i mamy, i woźna kucharka, przedszkolna lekarka, i wszystkim kwiaty rozdamy. Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, niech każdy się dowie, że dzisiaj święto dziewczynek. Uśmiechy są dla nich, zabawa i taniec, piosenka z radia popłynie.